Pomówimy sobie dzisiaj o uważności w relacji ze zwierzęciem towarzyszącym jako podstawie sukcesu tejże relacji oczywiście. Chciałabym o tym poopowiadać, dlatego że jest to bardzo istotne z punktu widzenia zarówno opiekuna, jak i przede wszystkim zwierzęcia, dlatego że dzięki uważności możemy być naprawdę lepszymi opiekunami i przede wszystkim możemy być opiekunami. To się czasami zdarza, szczególnie w większych grupach i to jest bardzo dla nas ludzi przykre, a dla zwierząt naturalne. No i teraz, <clears throat> rozumując po ludzku, tak, no chyba to nie tędy droga, ale na pewno bym poszukała, pogrzebałabym w zdrowiu tego zwierzaka. Dlatego, że no nie zawsze tak jest, ale bardzo często się zdarza, że zwierzęta chore, jeśli mamy jakikolwiek w grupie dysonans, tak bym to nazwała, to takie zwierzęta, które mają problemy zdrowotne, są po prostu odrzucane. To jest bardzo brutalne, tak? Ale tak się zdarza. Oczywiście są też grupy, w których inne zwierzęta biorą to chore zwierzę pod opiekę, ale to też jest jeden z naturalnych mechanizmów działania. Właśnie to, o czym pani mówi, że on jest wręcz odsuwany, wyrzucany i tak dalej. To się zdarza czasami. Pogrzebałabym w zdrowiu. Druga sprawa, na pewno bym zajrzała i przeanalizowała bardzo dokładnie środowisko, dlatego że tutaj robimy bardzo dużo błędów, my wszyscy robimy, ja też, proszę się nie stresować. Wydaje nam się, że te zwierzęta tak wszystko ogarną, a tak naprawdę tego wszystkiego musi być dużo, bo jeden zwierzak i jeden drapak to jest dramat. 5 zwierząt i jeden drapak to jest w ogóle dramat do potęgi piątej, tak? Więc musimy zabezpieczyć potrzeby każdego z tych zwierząt. Więc gdyby założyć, że jeden kot potrzebuje jedną kuwetę i 5 drapaków, no to proszę wykonać po prostu mnożenie w tym momencie, bo no, są oczywiście grupy zwierząt, które są w stanie korzystać z jednej kuwety, tak, ale zawsze tutaj, no niestety, w grupach w ogóle mamy bardzo, bardzo duży, wysoki poziom skomplikowania relacji, potrzeb, różnistych rzeczy i w grupach jest zawsze najtrudniej. Tak naprawdę, jeśli to już są zwierzęta tylko i wyłącznie domowe, to tu przede wszystkim przebadałabym eksponat, tak, muzealny, przebadałabym bardzo dokładnie, czy tam się coś kurczę nie dzieje, czy nie zaczyna się jakiś proces chorobowy i koty to czują, bo koty wiedzą zawsze pierwsze. A druga sprawa, właśnie zobaczyłabym, czy na pewno tam w relacji wszystko gra i zajęłabym się środowiskiem, bo to są bardzo proste rzeczy.
Posypały nam się pytania, bardzo się cieszę. To już przeczytam tak w kolejności. Od pani Agi. Mój pies ma 7 lat i jest delikatnym, lękliwym psem, który bardzo nie lubi, jak inne psy zbyt mocno naruszają jego przestrzeń osobistą. Kiedyś został storpedowany przez labradora. Nauczyłam się już trochę czytać jego sygnały, choć na pewno nie na 100%. Mój piesek reaguje na duże psy szczekaniem, nie na wszystkie, ale często obszczekuje psa, którego sobie namierza już z odległości. Czasami biegnie w jego kierunku i zawraca i powtarza to, mimo że idziemy w innym kierunku, nie nachodzimy na inne psy. Myślę, że niestety nauczyłam mojego psa tego, że ja reaguję na jego szczekanie wzrokiem, uwagą, gadaniem. W związku z tym mam szczekacza. Dwa. Ja już z góry widzę, że mój pies będzie szczekał, więc włącza mi się stres, zanim włączy się mojego psa. Tak więc nakręcamy się nawzajem. Jesteśmy pod opieką trenerki, więc działamy, ale obecnie jesteśmy na diecie restrykcyjnej. Ze względu na leczenie nie możemy działać na smakach. Zabawa jest zbyt małą motywacją. Zastanawiam się, jak działać z psem, który przez lata uczył się na smakach.
To będzie trudne, dlatego że po pierwsze macie przyzwyczajenie pracy na smakołykach. Pytanie, czy jeśli macie tą dietę restrykcyjną, to czy w niej są takie rodzaje na przykład mięsa, które pies toleruje i które mogłaby Pani podawać jako smakołyk. Pytanie, czy to by było możliwe w ogóle, tak bym spróbowała, bo jeśli zabawa go nie motywuje, będzie Pani bardzo trudno go zmotywować inaczej. Czasami kontakt socjalny może być fajną nagrodą, może Pani spróbować, jeśli pies lubi tego rodzaju wsparcie, to jak najbardziej. Natomiast fajnie, że pracujecie. Bardzo trafnie Pani zauważyła, że niestety te nasze karcące, o, to było cicho, że to niekoniecznie się sprawdza. No niestety tego typu uwagi powodują, że jeśli tak naprawdę powodują skutek odwrotny, bo jeśli z jakichś powodów pies to robi po to, żeby zyskać naszą uwagę, to my tą uwagę dajemy. Więc jak gdyby nakręcamy tą spiralę szczekania jeszcze sami dodatkowo, nie? Jak gdyby pogłębiamy ten problem. Także jakby się Pani udało popracować trochę nad sobą, to się może okazać, że psu będzie w ogóle łatwiej. Nie? Może się Pani właśnie w takich sytuacjach po prostu odwracać, tak jak mówiłam o tym trudnym spacerze. Troszeczkę w bok i zaproponować inną stronę, na zasadzie chodź, a może chcesz tędy pójść. Jeśli nie działają tak naprawdę te przez kontakt socjalny jako nagrodę ma Pani na myśli dawanie uwagi psu, na przykład gadaniem do niego? Nie. Przez kontakt socjalny jako nagrodę mam na myśli głaskanie go, albo patrzenie w oczy, albo właśnie jakiś taki przyjemne takie szarpanie trochę na zasadzie zabawy, ale takie z dotykaniem, czy jakiś taki masaż krótkotrwały na chwilę. Kontakt socjalny, czyli taki kontakt fizyczny. O, taki.
Pytanie od pani Klaudii. Mam psiego seniora, na wizyty do weterynarza jeździmy autobusem. Suczka się tym bardzo stresuje. Dyszy, piszczy, wierci się, próbuje zdjąć kaganiec. Staram się ją pocieszać, głaskam, mówię spokojnie. Po wyjściu z pojazdu uspokaja się. Co zrobić, by zmniejszyć stres podczas transportu? Myślę, że to jest częste pytanie i opiekunów psów i kotów z tym transportem i stresem w czasie transportu, prawda?
Niestety są zwierzęta, które bardzo, bardzo kiepsko znoszą ten transport. No i teraz pytanie, czy ona jeździ, że tak powiem, na łapach swoich, czy jeździcie w jakimś transporterze? Jeśli mogę prosić o doprecyzowanie, to by była jedna rzecz. Druga rzecz to oczywiście, jeśli macie takiego bardzo trudnego zwierzaka, zawsze się można wspomóc farmakologią, ale można też ze zwierzakiem pracować, choćby w ten sposób, że zmniejszamy czas stresu, bo to też ma bardzo, bardzo duże znaczenie. Zupełnie inaczej funkcjonujemy, jak nasz stres jest 5-minutowy, a inaczej funkcjonujemy, jak nasz stres trwa 4 godziny, tak? I teraz jeśli z tym zwierzakiem pani podróżuje na przykład w Warszawie czy w Krakowie z jednego końca miasta na drugi i sama podróż trwa godzinę, na własnych łapach jest duża, okej. To tak naprawdę plus jeszcze pobyt, o widzimy kota na ekranie, dzień dobry kocie, u pani Ewy, super. To tak naprawdę wydłużamy ten czas stresu bardzo, bardzo długo, tak? Do jakichś takich horrendalnych opcji. I teraz tak, najlepiej byłoby zawieźć kota taksówką, tak, przepraszam, psa, zawieźć psa taksówką, tak, bo byłoby być może trochę szybciej, byłoby mniej bodźców. Jeśli to jest możliwe, to można by było z tego skorzystać. Można by było spróbować jakichś środków wspomagających, bo też pytanie, dlaczego mamy taki duży stres i co tak naprawdę tego psa stresuje. Czy to jest, bo wątpię, że on wsiadając do pociągu, przepraszam, autobusu, już się stresuje tym, że będzie u weterynarza, bo raczej jeśli korzystacie na co dzień ze środków komunikacji miejskiej, to raczej tak nie działa. To teraz pytanie, czy jest szansa na przykład jechać w jakichś innych godzinach, mniej uczęszczanych, jeśli to są ludzie? Może to jest właśnie problem z samym autobusem, można by go było zamienić na taksówkę, gdzie tych bodźców jest jednak dużo, dużo mniej, tak? Albo po prostu zmienić weterynarza, który jest bliżej i można do niego pójść, na przykład na spacer i zrobić to w ramach spaceru. No, farmakologia, mówię, zawsze można ją zastosować, natomiast tutaj już odsyłam do lekarza weterynarii zarówno w kwestii konkretnego środka, jak i w szczególności dawkowania, bo tutaj nie czuję się kompletnie kompetentna i nie chciałabym wprowadzać w błąd. Ale na pewno są też zwierzęta, które mają problem z samym podróżowaniem jako takim.
To znaczy po prostu się źle czują i potrzebują środków, tak jak ludzie, a na przykład Aviomarin może być takim środkiem, który pomaga w takich dolegliwościach, właśnie takim dyskomforcie podczas samej podróży. Może jest mu po prostu niedobrze. I teraz pytanie, jak on reaguje, nie? To trzeba by się było konkretnie temu przypadkowi przyjrzeć, ale to są takie rzeczy, na które bym na pewno zwróciła uwagę. W przypadku kota są koty, które na przykład nie tolerują kompletnie zamknięcia. I może takiemu kotu, który najczęściej ma problem z podróżowaniem, no czy tutaj nie zastosować po prostu otwartego transportera i wpięcia kota w szelki, czy no jest jakaś opcja. Z tym psem tak jeszcze mi przyszło do głowy, że jeśli problem, no bo trzeba by było zdiagnozować, gdzie leży problem, tak? Czy w podróży, czy w środku komunikacji, czy w zatłoczonym autobusie, w którym miejscu, czy odgłosy go denerwują, co konkretnie powoduje, że on ma problem, tak? Ten psiak. I tu bym nad tym pracowała.
Tutaj pani pisze, że w przyszłości zdarzało się jeździć samochodem bez kagańca, również panikowała, nie zdarzyło się, żeby wymiotowała w trakcie lub po podróży.
No, czym się ta panika objawiała, to by trzeba było już wejść bardzo głęboko, nie? Żeby się zorientować, bo jeśli to jest w ogóle lęk przed, to by się było trochę, ja się zawsze staram cofać w takich momentach, tak? Czyli jeśli mamy tutaj problem, no to teraz tak, to czy problemem jest jazda, czy problemem jest samochód, czy ten autobus, czy problemem są ludzie, którzy są dookoła. No tu bym się nad tym skupiła, czy coś z tym możemy środowiskiem zrobić, bo środowisko zawsze jest najłatwiej. Oczywiście możemy próbować psa odwrażliwić, tak? I trenować po prostu na bardzo małej ilości, bardzo małymi krokami. Ostatnio miałam taką suczkę bardzo lękliwą, właśnie tą z Podlasia, o której Wam już wspominałam podczas webinaru. I ta suczka, pani, która jest jej opiekunką, pytała mnie, co z tramwajami, bo na początku pracowaliśmy nad tym, żeby ona w ogóle miała ochotę podejść na 100 metrów do tego tramwaju, bo się tak bała, tak? Te dźwięki po prostu były dla niej paraliżujące. I one sobie wypracowały to podejście do tramwaju. Generalnie tramwaj nie jest problemem, ale właśnie pani mówi, a to co, to może ja ją wezmę na ręce, <coughs> przepraszam, i wejdziemy razem do tego tramwaju. Ja mówię, że no to teraz pytanie, czy my chcemy, żeby ona pani dalej ufała, czy niekoniecznie. No bo jeżeli władujemy psa w taką sytuację, to tracimy zaufanie tego psa, tak? I teraz oczywiście możemy tak zrobić, tylko tracimy zaufanie i odbudowa tego zaufania to będą te malutkie kroki, o których dzisiaj rozmawialiśmy godzinę. Więc myślę, że nie warto tego robić.
Lepiej byłoby, ja tutaj w tym akurat przypadku poleciłam, żeby pani najpierw pojechała z tym psem na zajezdnię, tak, żeby się przeszli na zajezdnię, tym bardziej, że mieszkają niedaleko i żeby weszli do takiego tramwaju, który stoi sobie, jest cicho, jest wyłączony, nie ma w nim ludzi, żeby weszli i wyszli, żeby to nagrodzić, żeby to jakoś właśnie kontaktem socjalnym, jakąś pieszczotą czy smakołykiem psu nagrodzić, żeby mu to tak oswoić, tą sytuację. Żeby potem spróbować przejechać, jak już to będzie ogarnięte, ten pies się tam będzie czuł dobrze, niech się tam położy w tym tramwaju, niech posiedzą trochę dłużej. Potem może niech poczekają, aż ten tramwaj ruszy i przejedzie jeden przystanek i wsiądą na kolejny. Potem niech przejadą dwa przystanki, potem niech pojadą w jakieś miejsce, gdzie jest więcej osób. To wszystko musi być etapowo, bo jeśli władujemy zwierzaka w taką bardzo trudną sytuację emocjonalną dla niego, no to on sobie z tym nie poradzi. To tak jak z nami, tak jakby nam ktoś nagle, nie wiem, jakby mi ktoś nagle powiedział, a słuchaj, to zaraz, tutaj mamy taki, wiesz, wyciągnik, wejdziesz tam, skoczysz na bungee. Nie, dlaczego? Tak? Nie chcę. Natomiast gdyby mi ktoś tak po kolei wprowadzał w te różne elementy, to może byłabym nawet skłonna, tylko najczęściej boimy się tego, co jest takie strasznie duże, nie? I tutaj tu bym myślała, czy możemy coś zrobić etapowo, żeby to jakoś oswoić. Nie wiem, czy pomogłam, mam nadzieję, że tak. Same to one już załatwiają.
<laughs>
I jak widać, to niekoniecznie przynosi dobry skutek. Na pewno jest to zachowanie agresywne i to jest takie zachowanie, które u kotów no wykonuje kocur, który chce kopulować z kotką, tak?
Mhm.
To jest takie bardzo zachowanie. Po pierwsze, mamy do czynienia z gryzieniem. Jakbyśmy nie definiowali agresji, to gryzienie jest takim momentem, kiedy mówimy, kiedy po prostu jednoznacznie możemy stwierdzić, że tu mamy agresję. No ja na przykład nie chciała, żeby ktoś na mnie na ulicy podszedł i mnie ugryzł.
Mhm.
Żeby to zrobił mocno, tak? Bo to po prostu boli. I teraz, jeśli zachowanie, mamy dysproporcję wieku, tak?
Mhm.
Wielkości i rasy, bo Bengal jest z pewnością trochę większy, no i jest dużo młodszy, więc tam w nim hormony były, nawet jeśli jest kastratem już.
Tak żywy po prostu, że jest wykastrowany, ale po prostu no, on cały czas by się bawił.
No właśnie.
Taki dzieciak.
Pytanie, czy na pewno by się bawił, nie? Ja bym tutaj jednak Podesłała koleżankę do jakiegoś mądrego behawiorysty, który się zna na relacjach kocich. Dlatego, że może się okazać, że one się wcale nie bawią, że my mamy do czynienia wręcz właśnie z agresją, że tamten młody kosztem starszego się po prostu rozładowuje i ma luz, tak?
Mhm.
No i teraz, czy na to pozwalać? Ja bym nie pozwoliła.
Mhm.
Dlatego, że wyznacznikiem byłby dla mnie komfort tego starszego kota, który ma 10 lat i jest kotem.
Mhm.
Za 2 lata będzie geriatrykiem. A co będzie za 2 lata? Na co sobie pozwoli znowu tamten kot, nie? I teraz wkraczanie w taką relację wcale nie jest łatwe. Ono jest trudne, bo wymaga edukacji opiekuna, bo po pierwsze opiekun musi dostrzec problem, tak? Czyli to, o czym dzisiaj mówimy, bądź uważnym opiekunem, zobacz, że masz problem. Wymaga edukacji w zakresie tych sygnałów, bo musiałaby zorientować się pani koleżanka, że aha, to, że on już na nim siedzi, to już jest dawno po ptakach, bo on już to zrobił, ale co się dzieje wcześniej, tak? Co robi kot, zanim zapoluje, bo podejrzewam, że to jest polowanie, natomiast no,
Mhm.
ale co on robi wcześniej, jak to wygląda i wtedy być może dotrzemy do takiego momentu, kiedy można go jakoś odwołać z tej sytuacji.
Mhm.
Ale jest jakiś, ja bym podłoża szukała w relacji tych zwierząt, tutaj, ale tylko w relacji. Trzeba by było sprawdzić dietę, trzeba by było sprawdzić środowisko, o którym dzisiaj pukamy do tego środowiska, nie? Że haha, a co tutaj słychać? Bo może to wynika choćby z tego, że znaczy właśnie zaspokajanie potrzeb. Może mamy problem w zaspokajaniu potrzeb łowieckich tego kota. To jest bardzo często u Bengali, bo to są po prostu koty o bardzo specyficznych i dużych potrzebach, jeśli chodzi o polowanie, jeśli chodzi o zabawę, tak? Zabawę, ale no kot poluje. Nie czarujmy się, tak to wygląda.
Tak.
Tak? Więc tu bardzo, bardzo dużo punktów w pracy nad relacją jest bardzo dużo punktów do odhaczenia, żeby móc pracować i trzeba bardzo dużej atencji, uważności opiekuna i też zaangażowania, żeby tą relację poprawić. Ale można to zrobić. Można to zrobić, tylko mówię, tylko trzeba sobie to właśnie ponagrywać najlepiej, zobaczyć, jak to wygląda, przestudiować sobie, pogadać z jakimś mądrym behawiorystą na przykład, tak, żeby wytłumaczył, co tu się dzieje, kiedy, w którym momencie, dlaczego one tak robią, czego brakuje w środowisku, w zaspokajaniu potrzeb, w tej relacji może też czegoś brakuje po prostu i dlaczego tak się dzieje, nie? Bardzo, bardzo dużo etapów, ale bardzo fajne pytanie, dzięki Pani Gosiu.
Na
Jeśli ten Bengal, tak, jest taki fiu w głowie, bo on ma teraz, jest taki wariat, 19-latek czy 18-latek, wyobraźcie, nie?
Mhm. Tak.
Tam hormony po prostu buzują pod kopułą, to jego jest trudno zatrzymać, jeśli jeszcze nie jest uczony tak naprawdę takiego wyhamowywania emocjonalnego. Jest bawiony z prędkością światła na wysokości lamperii, czy na bardzo dużych emocjach i nie wyhamowywać z tego, tak? Jest jeszcze jak gdyby nie zatrzymuje go nikt w takich jego dążeniach do wyładowywania się na innych kotach, no to tutaj wręcz niemożliwe wydaje mi się, żeby jakoś popracować nad tą relacją. To trzeba było bardzo, bardzo dużo zmienić. Bardzo dużo.
Mhm.
Ale oczywiście uważam, że zawsze warto próbować, dlatego że nawet jeśli nie zrobimy maksymalnych 100%, tak?
Mhm.
50 i tamtemu drugiemu kotu się będzie dużo lepiej funkcjonowało. I to dla niego powinniśmy robić, nie? W oceniu patrzymy na rezydenta, zawsze, bo to ważniejsze, nie ten nowy kot, ten nasz.
Ten starszy.
Bo może się tak okazać, tak jak tutaj rozmawialiśmy już, nie, że było takie pytanie, że ten kot, który jest męczony, tak, że z nim coś się dzieje, że on, 10-letni kot, no to mówię, to już mówimy o seniorze, może się okazać, że on ma jakiś problem zdrowotny i ten Bengal to wyłapał i dlatego go punktuje.
Mhm. Mhm.
Bardzo sprawdzenia do zweryfikowania w grupach jest trudno, po prostu, nie?
Mhm.